Jestem wolna.
Zawsze mam przed występem tremę. Teraz wydaje mi się, że miałam największą, kiedy wracałam na scenę po tych 4 latach, czyli we wrześniu, kiedy zagrałam swój pierwszy koncert, już pod własnym szyldem. I tak mi się wydaje, że to był największy stres w moim życiu, bo miałam po prostu objawy chorobowe wręcz.
To wielka przyjemność być z Państwem dzisiaj podczas Wielkiej Gali w sali kongresowej.
Witamy bardzo serdecznie artystę wyjątkowego. Staszku, powiedz, co to będzie za obraz?
To będzie motyl na kwiatach.
Jedną z grup najbardziej zagrożonych biedą i marginalizacją są osoby niepełnosprawne. Przeciwdziałanie temu to jeden z naszych priorytetów. To także dlatego przedstawicielstwo Komisji Europejskiej w Polsce tak aktywnie włączyło się w organizację tej gali.
Jestem wolna jak wiatr, unoszę się na twych ramionach.
Pewnie to, co się wydarzyło, jednak wpłynęło w jakiś sposób na moją wrażliwość, że ona jest inna, że ona jest jakaś pełniejsza.
And I don't want the world to see me as I
Mam nadzieję, udowadniam, że ta integracja jest możliwa, robiąc to, co robię, czyli śpiewając, grając, spotykając się z ludźmi. Też w ten sposób pokazuję, że ludzie niepełnosprawni to są normalni ludzie, po prostu, że nie ma świata niepełnosprawnych i pełnosprawnych, tylko jest jeden świat.
Kiedy samemu człowiek doświadcza cierpienia, zaczyna też widzieć cierpienie innych, po prostu wie, jak to smakuje. I widzi też jakby potrzebę wzajemnej pomocy między sobą, wzajemnej w ogóle interakcji takiej między ludźmi.
This year has been very successful. It was a great campaign. And I'd like to congratulate for those who organized the events in Poland and who participated in this. There was a lot of media attention.
Niepełnosprawni zostają sami z problemem. I wówczas, a wiem, o czym mówię, bo troszkę sam dotknąłem pewnego rodzaju niepełnosprawności, tak naprawdę zostają najbliżsi, ale niekoniecznie ci z rodziny. Bardzo często ci, o których zapominamy nawet, że są. Ich drobny gest w postaci telefonu, SMS-a, może wyciągniętej ręki, to jest coś, na co ci ludzie naprawdę czekają i nie od święta, ale na co dzień. Musimy im dawać cały czas sygnał i znak, że są dla nas ważni i że są potrzebni po prostu.
Znowu obłok ten różowy Pod nim dom i tamta sień.
Takich ludzi jest więcej. Każda osoba, a szczególnie właśnie osoba niepełnosprawna, jest na swój sposób wyjątkowa. Jeżeli ma jakiś talent albo jest po prostu otwarta na ludzi i w ten sposób daje coś od siebie, to jest tak samo ważne.
A za oknem znów po prostu smutny świat. Aha. Zazwyczaj wtedy w myślach się
Myślę, że jest taką nadzieją, taka impreza daje otuchę jakby osobom, że nie są sami i że coś się wokół nich może zmienić, oczywiście zmienić na lepsze.
Na rozstaju dróg, gdzie
Ja miałam różne przeszkody w swojej głowie. Wielokrotnie chciałam się poddać, bo myślałam, że nie mam szans w takiej formie, że to jest świat dla zdrowych i pięknych i młodych jedynie. Ale jednak się okazuje, że nie, że jest dla mnie miejsce i to jest świetne. Dlatego będę zachęcać ludzi do tego absolutnie.
Szczęśliwej drogi już czas. Mapę życia w sercu masz. Jesteś jak młody ptak.